Jesień wróciła, rezerwacja też wróciła, no i mamy o czym y, mówić. Dzisiaj naszym gościem będzie Krzysztof Zalewski, który właśnie wydał płytę Z głowy, nasz laureat sprzed czterech lat, mówię nasz, czyli Olśnienia otrzymał. A w drugiej części programu Justyna Sobolewska, dziennikarka polityki, y, która napisała książkę o swojej babci, Jadwiga, opowieść o Stańczakowej. Niezwykła biografia niezwykłej kobiety, bardzo dobrze napisana, więc bardzo, bardzo polecam. I zapraszam także na plan serialu Minuta ciszy. To już druga część tego serialu. Pierwsza była fantastyczna, więc przyjrzymy się, jak trwają prace nad drugą częścią. Katarzyna Janowska, zapraszam.
Nie chcesz tu być? Mam słabe wieści. Ha! Z głowy nie można wyjść. Ja. Z głowy nie można wyjść. Miałem trzynaście lat, gdy zachorowała mama, mogłem zostać sierotą, więc polubiłem piwka. Szedłem do liceum, miałem metr pięćdziesiąt, wyglądałem na lat dziesięć i marzyłem o pryszczach. osiemnaście, polubiła mnie dziewczyna, może mnie nie kochała, kochała mnie telewizja dwadzieścia. Odeszła mama, słaba dziewczyna, pojawił się tata i amfetamina, gdy...
Cztery lata temu była zabawa. Teraz Krzysztof Zalewski wydaje płytę Z głowy. Witaj, dzień dobry. Zabawę, zabawę masz z głowy? Co masz z głowy w tej chwili? Oprócz włosów.
Przede wszystkim mam martwienie się o następną płytę, to już mam z głowy. Z głowy mam mrzonki o tym, że będę wiecznie młody, bo właśnie skończyłem czterdzieści lat, więc jakoś tak.
Gratuluję.
Dziękuję, dożyłem, hurra.
No, dożyłeś, to jest dużo, to jest dużo, tak.
Udało się, tak. E, różne rzeczy mam z głowy, ale też wydaje mi się, że trochę dzięki tej płycie rozliczam się trochę z przeszłością, ze swoimi demonami i przynajmniej w jakimś stopniu, tak chciałbym o tym myśleć, z głowy mam martwienie się o rzeczy, na które nie mam wpływu.
Właśnie.
Jakoś tak y, jestem coraz bliżej tego wewnętrznego spokoju i, i trochę już tą taką nerwicę i to y, chcenie cały czas więcej mam z głowy.
Mhm. Mhm. No właśnie, Z głowy to taka twoja autobiografia, możemy powiedzieć, ta tytułowa piosenka, przejście przez życie od dzieciństwa do, no, do momentu, w którym jesteś. To rozliczenie po wiek męski, no właśnie, który był klęski, czy ten młody, czy teraz.
Po wiek męski, wiek klęski. Mhm.
E, pytanie właśnie, jak się, jak się z tym masz, czy to było bolesne? Bo tu jest dużo takich bardzo intymnych tekstów.
Mhm. Pewnie było momentami. No tu jest sporo piosenek takich mocno emocjonalnych i sporo mnie kosztowało wyrzucenie ich na papier. Ale po pierwsze to wynika z faktu, że ja zacząłem, siadając do pisania następnej płyty, zacząłem analizować swoje teksty poprzednie i no, szukać, co mógłbym zrobić lepiej, co mógłbym poprawić. I tak mi się wydawało, że W dużej mierze te moje teksty są przegadane, w dużej mierze są zbyt zawoalowane, gdzieś zbyt ukryte za metaforą, że szczególnie w dzisiejszych czasach, gdzie wszystko jest szybko, że nasza zdolność skupienia zawęziła się do trzydziestu sekund dzięki tym TikTokom i innym social mediom, no warto mówić jakoś tak lakonicznie, wprost i bardzo wyraziście. Wydaje mi się, że, że to był, to był jakiś cel. No i też pomyślałem sobie, może właśnie z racji tego, że kończę czterdzieści lat, że trochę dystansu więcej do siebie, że już trochę też z głowy mam martwienie się, co sobie ludzie o mnie pomyślą.
Mhm.
I tak myślałem, no ja chciałbym być oczywiście trybunem ludowym jak Kazik, ale nie potrafię, no to nie leży w mojej naturze, więc yy, najszczerzej, najbardziej dosadnie było po prostu opowiedzieć moją historię. No, wydaje mi się, że to też skraca dystans i jakimś takim jest pomostem między mną a słuchaczem. Jak śpiewa Natalia Przybysz, yy, mówić prawdę lub nic, więc ja mówię prawdę na tej płycie.
Bardzo poruszający jest utwór Mamo, taki pełen tęsknoty za mamą, która, jak rozumiem, odeszła, kiedy byłeś bardzo młodym chłopakiem.
Tak.
I ciągle to jej zdjęcie jako młodej dziewczynki, właściwie dziecka, patrzy na ciebie. Masz to poczucie, że właśnie, czy ona ci daje siłę, czy cię obserwuje, jak ty to odbierasz?
Tak. No w wielu momentach życia, kiedy było bardzo kryzysowo, jak mówią, jak trwoga to do Boga, to jak już to nie wystarczyło, żeby się zwracać do jakiejś siły rządzącej kosmosem, to się zwracałem do mamy. No myślę, że wiele osób tak ma. Tak, no na, myślę, że, że sam fakt posiadania tak pięknej osoby jako rodzica i to głównego, bo ja się wychowywałem tylko z mamą, daje jakieś poczucie siły, poczucie bezpieczeństwa.
Mhm.
No wiadomo, że jestem połamany w różnych momentach swojego życiorysu i nie do końca jakby normalny, dlatego chodzę sobie na różne terapie, żeby, żeby sobie z tym poradzić, ale pomagają, tak, zdecydowanie, to polecam.
Pomagają terapie? Mhm.
Natomiast sam fakt, że, że ja wyniosłem z dzieciństwa takie poczucie bycia kochanym, bezinteresownie, wyniosłem poczucie takiej, takiej opieki, takiej akceptacji absolutnej. Myślę, że to, to promieniuje na, na całą resztę życia. A też dzięki temu, że w końcu po tylu latach, bo przecież ja wielokrotnie myślałem o tym, że no jakoś uhonorowałbym mamę piosenką, no bo to robię, no to nie byłem w stanie, to było za wcześnie. I może właśnie dzięki terapiom, może dzięki temu, że upłynęła odpowiednia ilość czasu, to będzie dwadzieścia lat za, za tam trzy tygodnie, mm, nadszedł ten moment i wydaje mi się, że też ta piosenka, która ja wiem już, bo mam jakiś odzew od ludzi, rezonuje z, z, z ludźmi, szczególnie z, z tymi, którzy przeżyli podobną stratę.
E, Ale dla mnie też była jakaś taka uwalniająca, że ja w końcu też dzięki tej piosence mogę przeżyć tą żałobę i to puścić już.
Mhm. Mhm.
Już nie boję się jakby z tym zmierzyć, nie boję się o tym mówić. No coś, coś się zmieniło i, i myślę, że to też, też ważne, bo ja tą żałobę odsuwałem od siebie przez lata, po prostu jakoś nie miałem siły wewnętrznej, żeby, żeby się zmierzyć i, i powiedzieć sobie tak, no to ma wpływ na moje życie. Muszę jakoś to, nie wiem, przegadać.
dwadzieścia lat czekałeś na ten moment, żeby, żeby się pożegnać.
Tak.
Ale wiesz, co jest w tej płycie też takie mm, unoszące? To, że właściwie każda ta piosenka jest o miłości. Że miłość jest takim motywem przewodnim, czy ta utracona, tak jak w Sztormach i ulewach, kiedy bohater odbiera telefon od ukochanej osoby i wie, że to jest koniec. Czy w Robotach, gdzie wyrażasz taką wiarę, że właściwie miłość, bliskość są w stanie uratować świat, który nam się wali.
No, nas może nie uratuje, ale raczej to jest taka dosyć humorystyczna myśl, że jak już nas nie będzie, to roboty będą musiały się kochać, bo to miłość jest siłą napędzającą wszechświat, więc jak już nie będzie tych organizmów białkowych, jak to Lem zwykł był nas określać, to, to roboty wykształcą w sobie empatię po prostu i, i czułość.
Roboty. Mhm. To u Dukaja w jednym z opowiadań jest taka historia, że właściwie roboty zazdroszczą białkowości, która została unicestwiona w opowieści Askolota.
To moja ulubiona, w zasadzie jedyna książka Dukaja, którą, którą, którą znam. No, to jest ciekawe, że akurat o tej książce mówisz.
Tak, tak.
Pie- piękny.
Piękna, piękna metafora.
No.
Mhm. E, powiedz mi tak, w Nastolatku z kolei masz e, duży chór, prawda? I to jest chór dziecięcy.
Tak. Tak.
Skąd ty wziąłeś te dzieciaki?
Babus Musicalis, tak się nazywa ten, ten zespół z Trójmiasta. On działa od dziesięciu lat i to jest piękne miejsce, bo tam ja byłem teraz, no, żeby się odwdzięczyć, bo te dzieci nagrały ze mną płytę, zaśpiewały ze mną na Openerze, za chwilę też na koncercie z nami wystąpią, <clears throat> więc żeby się odwdzięczyć, ja pojechałem na ich dziesięciolecie i śpiewałem tam w towarzystwie Leszka Możdżera między innymi na koncercie i sporo się mogłem dowiedzieć o tym chórze. I to jest piękne miejsce, które Jagoda, ja nie mam pamięci do nazwisk, ale szefowa tego chóru <clears throat> stworzyła tak naprawdę dla swojej córki.
Mhm.
I to jest, oprócz tego, że z tego chóru po latach, to już teraz widać, wychodzą osoby, które wybierają później drogę artystyczną, tak jak, nie wiem, Mila Jankowska, aktorka, która grała w dwóch moich teledyskach, ona też pochodzi z tego chóru.
Mhm.
To, to jest taka bezpieczna przystań dla takich nadwrażliwych dzieciaków, które po prostu, nie wiem, nie do końca mogą się odnaleźć w, w świecie wśród rówieśników, a tam mają bezpieczne miejsce, gdzie mogą się artystycznie wyrazić, nauczyć się występować przed publicznością, okiełznać jakoś te, te emocje, które w nich buzują. Naprawdę piękne, piękne miejsce. No i tak pomyślałem sobie, że największe hity Another Brick in the Wall Part two i nie wiem,
Mhm.
Youth of the Nation. Tam występują dzieci, więc pomyślałem, że jak w Edith Piaf na końcu ryknie chór dzieci, to będę miał przebój.
A, to było w Edith Piaf.
No w Nastolatku też występują.
Mhm. I też. Mhm, mhm.
Wydaje mi się, że tutaj w Nastolatku to jest jeszcze bardziej wzruszające, bo tutaj jest piosenka o takiej głupiej, nastoletniej miłości, która jakby wszystko pożera i świat się może palić dookoła, a wiesz, bohater widzi tylko tą jedną, bo sobie coś ubzdurał. No taka jest, że tak powiem, e, charakterystyka takiego właśnie nastoletniego zakochania. I w momencie, kiedy on już wyśpiewuje tak naprawdę na całym świecie wojna, ja ciebie tylko ciebie w głowie mam i nagle wchodzą dzieci.
Hmm. Tak.
I to jest, no to jest wzruszające, jak czterdzieści niewinnych głosów zaczyna śpiewać z tobą.
Mhm. Mhm. A jaki miałeś pomysł muzyczny? Co było kluczem na, wiesz, do, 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 do muzyki?
Pomysł był taki, żeby wyrzucić klawisze do Wisły, tudzież do Odry, bo mój zespół jest z Wrocławia.
Mhm.
Bo miałem przesyt tych syntetycznych brzmień, które atakują zewsząd w radio.
Mhm.
I tak jak zabawa była mocno syntetyczna i taka taneczna, no to chciałem zrobić krok w stronę z powrotem surowych, rockowych brzmień.
Właśnie. Mhm.
Więc zaczęliśmy robić wyjazdy do lasu z chłopakami i tam komponować, albo ja przynosiłem piosenki, albo Andrzej Markowski, mój, mój basista, przyjaciel, współkompozytor. Część wyimprowizowaliśmy na miejscu. I to też miało wpływ później na teksty, no bo skoro płyta była taka surowa, rockowa, taka nieokrzesana, trochę brudna, no to też teksty musiały to odzwierciedlać, więc stąd ta ucieczka od jakichś wyszukanych metafor i bardziej mówienie w C-dur.
Tak. Mhm. Prost. Mhm. No dobrze, to zapraszamy. Rozumiem, że będzie trasa koncertowa.
Tak, bardzo serdecznie zapraszam. Gramy listopad i grudzień, wielkie hale, sześć miast, sześć hal, sześć dat.
Wow.
No będzie się działo, to będą na pewno wyjątkowe koncerty, no bo zdarzało nam się grać w dużych miejscach, ale takiej całej trasy halowej jeszcze nie graliśmy, więc dla nas też jest to novum.
Gratuluję.
Bardzo dziękuję.
Dobrze się słucha tej płyty. Pięknie się czyta te teksty, także wszystko dobrze się składa. No i całkiem fajne zdjęcie. Rozumiem, że tu jesteś po treningach siłowych, boksowych. Widać, że jest moc.
Ja.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Cześć! Czy słyszeliście o serialu Minuta ciszy? To produkcja opowiadająca o losach emerytowanego listonosza, który wkracza do branży funeralnej. Ta historia na tyle spodobała się widzom, że aktorzy powrócili na plan drugiego sezonu tego serialu. A my właśnie na tym planie jesteśmy.
Na planie zdjęciowym dobrze znaleźć kogoś, kto o tym planie wie sporo, a o nim wie zapewne Karolina Bruchnicka, czyli synek. Cześć, synku.
Cześć, cześć Paweł. Słuchaj, no akurat o planie Minuty Ciszy. Coś tam wiem, nie pierwszy dzień tu jestem.
I też nie bez powodu jesteśmy w tym miejscu. Co to jest za miejsce?
To jest dom majora, czyli mojego świętej pamięci ojca. I w pierwszym sezonie tutaj akcja toczyła się w wielu momentach. O drugim sezonie nie za dużo mogę mówić, ale tak to jest na przestrzeni.
A co musimy wiedzieć o pierwszym sezonie? Bo rzeczywiście no, ten serial stał się hitem, dlatego kontynuujecie go, ale są też tacy, którzy jeszcze tego serialu nie widzieli, a pewnie chcieliby zobaczyć, pewnie ten materiał ich zainteresuje.
Bardzo, ale to naprawdę bardzo i bardzo szczerze yy, zapraszam Państwa i zachęcam do obejrzenia tego serialu, ponieważ yy, to jest coś, czego jeszcze nie było. Komediodramat, właściwie dramatokomedia, yy, która dzieje się w świecie funeraliów. To jest coś, o czym ja w ogóle mam różne marzenia aktorskie, ale <laughs> w życiu bym na to nie wpadła, naprawdę. I to, co mi się w tej historii podoba najbardziej, to to, że ona jest szczera.
Jaka jest ta branża funeralna w Polsce? To jest rzeczywiście taka walka o trupa?
Tak, <laughs> dobrze to nazwałem.
Brzmi strasznie.
To brzmi strasznie, ale ta branża jest y, bardzo pokręcona i tutaj każdy chwyt jest dozwolony.
Ja też wiem, że ciebie na początku tego planu zaskoczyły te wszystkie gadżety funeralne. Co najbardziej?
Niczego się tutaj nie domyślałam, naprawdę jest taka hurtownia funeralna, gdzie otwierasz trumnę i są jakieś, nie wiem, jest na przykład jedna z flagą biało-czerwoną w środku, taka wyściełana, druga jest z jakimiś to światełkami, brakuje tam kuli disco, naprawdę. Są różne urny.
A ze mną jest Aleksandra Konieczna, czyli serialowa Celina Zasada.
Zasada, no chyba z Bożej woli, tak żeśmy sobie dopowiedzieli.
No i co się teraz w tej postaci zmieniło?
S, s, znaczy jest jeszcze gorzej, albo może, może jeszcze lepiej, nie wiem sama, ale w każdym razie dzieje się tak, jak Państwo pamiętają, jeśli nie, zapraszam na pierwszy sezon, na obejrzenie pierwszego sezonu.
Pani stosunek do śmierci za sprawą tej produkcji się zmienił? Tak.
Nie, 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 wie pan co.
Tego tematu. Pani od wewnątrz poznała tę branżę funeralną.
Nie no, może by mi się przydało oswojenie takie bardziej konkretne. Ja to jestem troszkę bardziej w cieniu, w cieniu swego męża tutaj i do tego jeszcze gram postać, która jest sparaliżowana Do połowy jeździ na wózku obstawiona małpeczkami, żadna ofiara. W każdym razie
Ale miłość z listonoszem, czyli z bohaterem granym przez Roberta Więckiewicza, cały czas trwa.
no, ono będzie trwać i będzie trwać chyba po wieki, choćby nie wiem ile było sezonów.
To podsumowując, utrzymuje się klimat czarnej komedii, a w dwóch zdaniach jaki będzie ten drugi sezon?
Mi się wydaje, że bardziej o miłości jednak. Będzie bardziej jakby pogłębiony w stosunku do pierwszego, e, chociaż to są cały czas te same postaci, ale jednak bardziej pogłębiony i bardziej tak ry, ryjemy e, niżej i wszystko jest w gruncie rzeczy jakimś takim podskórnym sokiem, no, którym jest miłość.
dwa tysiące dwudziesty piąty rok, premiera?
Pewnie tak. Myślę, że tak.
Połączenie miłości i śmierci, ostatnie słowa z planu Minuty Ciszy dwa i zapraszamy na ten serial w Canal Plus.
Jadwiga. Opowieść o Stańczakowej, książka Justyny Sobolewskiej. Witaj. To jest książka o bliskiej ci osobie, bo o twojej babci, która jak czytałam, właściwie domagała się, żeby o niej opowiedzieć, że wszystkie znaki w domu przede wszystkim, bo mieszkasz w mieszkaniu, w którym mieszkała babcia, układały się w ten sposób, żeby tę historię odkryć.
Tak, to było dla mnie zaskoczenie, bo ilekroć wyciągałam jakieś teczki z jej właśnie nie, nie, niedrukowanymi utworami, wierszami, prozą, wspomnieniami, ale tam znajdowały się też właściwie listy do mnie, pisane w taki sposób do przyszłej czytelniczki. Więc ona spodziewała się, nie miała czytelników, kiedy pisała za dużo, bo główny czas jej twórczości to są lata osiemdziesiąte, wtedy wydała aż sześć książek.
Mhm.
No ale to był stan wojenny, inna literatura nas interesowała, a później w latach dziewięćdziesiątych, kiedy ona bardzo dużo dalej pisała, ale już nie było możliwości wydania, nikt się tym nie interesował.
Nie interesował. No tak, w ogóle początek lat dziewięćdziesiątych to był specjalny czas, gdzie głównie kryminały zagraniczne.
Tak, i literatura zagraniczna, więc ona po prostu zostawiła to w tych teczkach z myślą o przyszłości.
Mhm, mhm.
To jest yy, właściwie dziwne dzisiaj, mało kto myśli o przyszłości swojej twórczości, ale ona wszystko zaplanowała.
Mhm.
Ale wręcz tam były takie właśnie znaki, że dwudziestego siódmego grudnia otwieram teczkę i tam jest napisane dwudziestego siódmego grudnia siedemdziesiątego trzeciego roku. Ona tam opisuje swoje wspomnienia z początków pracy dziennikarskiej, której nie znałam też, nie wiedziałam, że idzie podobną ścieżką, szła niż jak ja.
Mhm.
Ale właśnie ja to otwieram dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i tam jest wspomniana przyszła czytelniczka, która rośnie. I to byłam ja.
Mhm.
No więc odbierałam to jako znaki i jako to, że właśnie ona chce y, przemówić.
Niesamowite, tak, bardzo osobiście. Mhm.
Domaga się zaistnienia.
Domaga się.
To niezwykła biografia, dlatego że to jest twoja babcia, to Żydówka, która uratowała się z getta, dziennikarka, która straciła wzrok, poetka, która była taką bliską osobą i była w kręgu Mirona Białoszewskiego i właściwie miała taką rolę no, trochę służebną wobec jego twórczości. No i też kobieta piękna, uwikłana w, w taką dość trudną relację rodzinną, więc właściwie wszystko tutaj jest w tej historii. Ale też dzięki niej odkryłaś swoje korzenie, odnalazłaś przodków.
Tak, to było niesamowite, bo w każdej rodzinie jest coś takiego, że o czymś się nie mówi albo czegoś nie wiemy.
Mhm.
Są białe plamy, jakiś wujek, jakaś ciotka zapomniane i oni często właśnie te, te wyrzucone osoby z przeszłości jakoś do nas wracają. I tak było ze mną, że ja się zastanawiałam, dlaczego nie mówimy o Strancmanach, dlaczego ja nic nie wiem o rodzinie mojego pradziadka i babci Jadwigi. Że nie ma, nie ma grobów, nie ma nic. Zaczęłam ich szukać, ale nigdzie ich nie było.
Mhm.
Na cmentarzu żydowskim w Warszawie byli Sztrancmanowie. Myślałam, że to jest inna rodzina.
Inna rodzina.
I właściwie pomógł mi tutaj, o czym wspominam, Wojtek Szot, który znalazł w prasie przedwojennej, dziennikarz, znalazł notatki o Sztrancmanach.
Dziennikarz, tak. Mhm.
Bardzo dużo. Właściwie o samobójstwie kupca Joska, Józefa Sztrancmana.
Mhm. Mhm.
I, i zapytał mnie, czy to właśnie, czy to są, czy to jest twoja rodzina. I ja rzeczywiście dzięki działowi genealogicznemu w ŻIH-u, w Żydowskim Instytucie Historycznym, poprosiłam o to właśnie drzewo genealogiczne. Okazało się, że to wszyscy są, to jest wszystko ta rodzina. Bardzo ekscentryczne losy.
Mhm.
Stanisław Sztrancman, sędzia, który wypuścił komunistę, został zesłany do Zamościa. Dużo tragedii też w tej rodzinie.
Mhm.
No ale przede wszystkim taka tajemnica rodzinna, dlaczego brat przestał rozmawiać z bratem.
Mhm.
Dlaczego drugi brat właśnie, brat mojego pradziadka zbankrutował, popełnił samobójstwo na fali samobójstw kupców żydowskich, bo wtedy długi nie przechodziły na rodzinę.
Mhm.
A dlaczego nie zwrócił się do swojego brata, który wtedy był dobrze prosperującym kupcem? Nie rozwiążę tej zagadki i nie możemy wrócić do przeszłości, ale po prostu zaczęłam odkrywać takie różne fakty i zaczęłam łączyć te, te postaci i było to rzeczywiście niesamowite, ten powrót przeszłości, łącznie z grobami na cmentarzu.
Mhm.
Bardzo takie, no właśnie, trochę dające dreszcz doświadczenie, kiedy nagle wydobywają się...
Mhm. Tak się też czyta właśnie, że się pojawiają te postaci, wyławiasz je z przeszłości, tak jak zresztą i Jadwigę. Ale też y, mieszkasz w mieszkaniu po, po babci, y, w którym też historia chyba, tak jak widziałam w książce o mieszkaniach, historia i przeszłość jest równie ważna i równie obecna jak teraźniejszość. Może nawet Trochę zaciąża nad, nad waszym codziennym życiem. Jak się żyje z przodkami, którzy też mieli bardzo trudne losy?
Tak, właśnie te zwykłe sprzęty typu fotel czy latarnia są naznaczone właściwie tragiczną przeszłością. Ale ponieważ właściwie tyle osób przeszło, tyle osób, tyle historii tam się zgromadziło i ta obecność jednak jest obecnością dobrą. Myślę o tych duchach, które <laughs> gdzieś tam może są, że, że, że właściwie jest to dla mnie duża wartość.
Mhm. Mhm.
Oczywiście kiedyś mieliśmy pomysł, żeby tam przebudować coś, bo jak się rodziły dzieci, to mieszkanie jest trudno ustawne, ciemne i tak dalej.
Mhm.
Ale y, wtedy by się zaburzyło właśnie różne te ślady. A kiedy zaczęłam pisać tę książkę, znalazłam też taki spis przedmiotów tego domu zrobiony przez Jadwigę, gdzie ona właśnie mówi o tym trwaniu przeszłości, tym, że żeby zachować, zachować każdy jakiś drobną część z tych mebli starych, że one są po prostu naznaczone ludźmi, którzy tam mieszkali, przez ich dotyk, że to jest kontakt nasz właśnie, tej całej, całej rodziny bardzo, bardzo szerokiej, choć małej, no bo to jak rodzina żydowska bardzo często to są właśnie niewiele ludzi, ale ta rodzina się tak rozrastała na różnych, na różne osoby, które tam wchodziły do niej, tak jak Miron Białoszewski, jak przewodniczki, lektorki, no rozmaite postacie, które tam się przewijały w tym domu.
Tak, tam są bardzo ładne cytaty, że... Mhm. Mhm. Przewijały. Mhm. To, co mnie uderza w postaci Jadwigi, to jest taki kontakt z metafizyką, że ona, wiem też, że twoja mama ma taką umiejętność otwierania się na różne wymiary rzeczywistości, czego bardzo zazdroszczę. Czy ty też jakby odziedziczyłaś po babci tę, tę otwartość na transcendencję?
No właśnie nie. Ta cała sfera, można powiedzieć, ezoteryczna, parapsychiczna, która interesowała moją babcię, znaczące sny, medytacje, doświadczenia dermooptyczne, out of the body, no najrozmaitsze rzeczy, które ją interesowały, mnie bardzo dystansowały i to w czasie, kiedy byłyśmy blisko i zawsze jakoś od tego uciekałam.
Mhm.
Trochę mnie przerażała ta sfera rzeczywistości. Więc w ogóle nie poszłam w tę stronę. Myślę, że dzięki temu, że zaczęłam pisać tę książkę, zrozumiałam lepiej, bo tam były różne wizje właśnie, które, do których prowadziła medytacja. Ta, ta rzeczywistość, która wtedy dla mnie była przerażająca, dzięki wchodzeniu w jej teksty i takim, dzięki bliskiemu kontaktowi z tym, co ona przeżywała, bo to wszystko na szczęście zapisała, to mi pozwoliło zrozumieć ją, dlaczego ona tak chętnie wchodziła w tę sferę, która zawsze mi się wydawała też niebezpieczna.
Mhm. Mhm.
Więc rzeczywiście ona i moja mama są rzeczywiście, były tymi joginkami, medytowały. Rozmowy o znaczących snach były też częścią właśnie ich komunikacji. Ja jestem inna, ale może dzięki temu mogłam spojrzeć na to tak chłodno.
Tak. I też wiem to z książki, nie tylko, że potrzebowałaś czasu, żeby opisać tę historię, że jednak końcówka życia twojej babci, ostatnie lata, to była też choroba psychiczna i to bardzo ciężka, kiedy ona zapadała się w siebie, lądowała w szpitalu psychiatrycznym. Myślę, że dla młodej dziewczynki to musiało być bardzo trudne widać, obserwować, jak ta bliska osoba nagle staje się kompletnie obca.
Tak, staje się kimś innym. To było przerażające doświadczenie.
Mhm, wręcz. Mhm.
Ja zupełnie nie miałam doświadczenia właśnie, co się dzieje, kiedy, jak, jak w ogóle być z osobą chorą psychicznie. Myśmy mieszkały wtedy razem i to była rzeczywiście rzeczywistość przerażająca i wręcz traumatyczna.
Mhm.
Jako rodzina też mieliśmy poczucie winy po prostu, no bo tak jest.
Mhm.
Opiekunowie osób chorych mają często poczucie winy, bo nie, nie są w stanie spełnić, nie są w stanie pomóc, nie wiedzą, jak pomóc. I ta właśnie szpital, który był koszmarem dla niej, dla osoby niewidomej, to całkowita niesamodzielność i zdanie na innych ludzi w tych zbiorowych salach było czymś koszmarnym, a czasem jedynym wyjściem.
Dzielność. Mhm.
Więc ja ten rzeczywiście ten czas ostatni, czyli lata dziewięćdziesiąte, ona zmarła w dziewięćdziesiątym szóstym, ja to wręcz wyrzuciłam z pamięci.
Mhm.
Na szczęście miałam swoje jakieś zapiski z tamtego czasu, bo to było tak trudne, że, że, że trochę o tym sama pisałam sobie w dzienniku.
Mhm.
Bo nie mogłam w ogóle do tego wrócić. Musiało minąć prawie trzydzieści lat, żebym ja mogła z powrotem wrócić do tego czasu.
Mhm.
Zresztą bałam się pisania o chorobie psychicznej. To jest tak, że nie chciałam, żeby ona została w tym właśnie w tej, uwięziona w tej chorobie.
Mhm.
Chciałam pokazać ją jako artystkę przede wszystkim.
Mhm. I to się udało. Bardzo ci gratuluję tej książki. Zaczęłam ją czytać i nie mogłam przerwać. Jest też bardzo dobrze napisana, ale też właśnie wydaje mi się, że to jest szczególnie trudne pisać no jednak reporterską książkę o swojej rodzinie, a nie książkę, która jest fikcją, więc myślę, że, że, że masz ogromną też i satysfakcję, i sukces. No i Jadwiga Stańczakowa dopukała się i jest, i jest.
Tak, myślę, że to jest czas dla niej, że te rzeczy, o których pisała i ona sama dzisiaj może być właśnie ciekawa dla ludzi i zyskać czytelników po prostu.
Mhm. No myślę, tak, tak, tak. Jej niezależność, jej emancypacja, jej siła przetrwania, jej wola też życia na własnych warunkach, no to to jest totalnie współczesne.
Tak, i historia kobiety, która była z tyłu właśnie, była w tej roli podrzędnej, a tymczasem może być na pierwszym planie.
Mhm. Mhm. Dzięki wielkie.
Dziękuję.
W rezerwacji przygotowujemy też dla Was specjalne pigułki kulturalne. Pigułka na jesień z kultury najlepsza, to co warto zobaczyć. Polecamy, będziemy się też przyglądać, więc idźcie naszym tropem. Pigułka kulturalna na jesień od rezerwacji. Zapraszam.
A oto przegląd najciekawszych tytułów na półkach i afiszach. W sklepach można już kupić płytę Kasia i Błażej. To bardzo udana liryczna współpraca Katarzyny Nosowskiej i Błażeja Króla. Miłosz poszedł za ciosem i wydał drugi tom pieśni współczesnych. Let's Baroque to nowy projekt artystyczny Jakuba Józefa Orlińskiego i Aleksandra Dębicza, w którym artyści prezentują muzykę barokową w oryginalny, nowoczesny sposób. W kinach poruszająca historia o przepracowaniu traumy. Rzeczy niezbędne. Film w reżyserii Kamili Tarabury z główną rolą Katarzyny Warnke, również współscenarzystki. Nagrodzony Szafirowymi Lwami na festiwalu filmowym w Gdyni. Jan Klata zmierzył się z legendą Romea i Julii. Barwny musical z muzyką Andy'ego Idena można zobaczyć w Teatrze Muzycznym Kapitol we Wrocławiu. A już piątego października premiera spektaklu Diabły w reżyserii Mai Kleczewskiej w Teatrze Polskim w Bielsku Białej. Czy dorówna nagradzanym dziadom z Krakowa? Już za chwilę się przekonamy.
I to już wszystko w rezerwacji, ale dziś być może spotkamy się z wami w Big Booku, bo tutaj w ramach Nocy Księgarni odbędzie się specjalne wydarzenie. Aktorka Aleksandra Justa będzie czytała książkę szwedzkiej pisarki Szczegóły, a całe wydarzenie nazywa się Diabeł tkwi w szczegółach i z tłumaczką książki porozmawia Paulina Wilk, więc przybywajcie albo oglądajcie online i cały październik, to jest, październik jest takim miesiącem książek, więc w Big Booku warto bywać. Zapraszam, Katarzyna Janowska.